Dobrze. Teraz zrobimy misję Zagubione, lecz zapomniane. Musimy uratować Hummera. Mam nadzieję, że tym woronem uda nam się to zrobić. Mamy pakę, mamy H D S a. Na upartego by można było go H D S-em wyciągnąć i jeszcze na pakę wrzucić. Jeszcze do pana Johnsona musimy go dostarczyć. Zobaczymy, czy nam to się uda. Oby tak. W razie czego bym, bym wezmę dźwig z garażu i przyjadę dźwigiem. Czy my tędy w ogóle dojedziemy? Powinniśmy dojechać. Tam widzę chyba drogę za domkiem. Później go rozbierzemy na drewno. Oj. Zarzuciło. Mam tyłem. Tu jest dość stromo, a nie chcę się wyrzu- wyglebnąć. Najwyżej te kanki na mleko mu tam rozrzucimy. Co ma? O. To jest ta droga? To jest ta droga. Nie wiem, czy H D S nie będzie za słaby. Jeszcze jest opcja podjechania i go na wyciągarkę wzięcia. Jest szansa z brzegu, ale spróbujmy H D S-em. Najpierw z góry. Może go przesunąć trochę bliżej. Żebym ja się nie wywalił. Bo to różnie bywa. O, już sobie zawieszenie koło zniszczyłem. Dobra. Sądzę, że to miejsce jest odpowiednie. Zostawmy kotwicę. Złapać go złapiemy. Skracamy. Już jest bliżej. Ale ściąga nas. Za bardzo. Nie. Musimy go puścić. Jeszcze raz spróbujemy.
A, i tak nie złapiemy innego miejsca niż jego tył. Jest dobrze. Na razie nas nie ściąga, a my go wciągamy. Pomalutku, pomalutku. Czemu już nie mogę obrócić się w lewo? Już, a, chyba H D S nie daje rady. Już jest nasz. Czy jest szansa, żebym teraz mógł odjechać? Okej. To nie wyglepmy się. Przywróćmy sobie żuraw, żeby mnie tutaj nie, nie przeginało za mocno. Złapmy go wyciągareczką. Na takie, że tak powiem, a nawet nie musimy go żurawiem łapać. Pomalutku go ściągniemy na drogę. Ustawimy. Tylko czy ja go będę musiał naprawić? Bo ja w Woronie nie mam żadnych napraw. No to ta ciężarówka nie, nie posiada. Dobra, jest na kołach. Odczepmy go. I pomału go obracajmy. Żeby jechał przodem normalnie. Krótka, szybka misja. Myślałem, że pójdzie gorzej. Że on będzie ciężki do wydobycia bez dużego dźwigu, ale H D S w Woronie dał radę.
Gdzie on tam w ogóle wjeżdżał, że on aż tam się znalazł? No i Hummer dostarczony. Jeszcze dostałem tego Hummera. Proszę. A że my nie mamy Hummera, to chyba go sobie zostawimy. Scholujmy go i dostosujmy. sześć dwa turbo. Zawieszenie. Nie, skrzynię. Weźmy z SnowRunner. Podwyższone. Opony błotne mu załóżmy. A, on ma swoje też hamerki, które są najszersze. Te się wydają najszersze. Chociaż weźmy te. Odłączany dyfer. Koło zapasowe, snorkelek poprosimy. Rama. Typowy scout. Nie mamy jakiegoś ciekawego koloru dla niego, widzę. Ten żółty chyba. Albo ten czarno-czerwony. Orurowanie zróbmy jakieś. Weźmy tego. Co my jeszcze możemy tu założyć? Co niepotrzebne? Klaksony niepotrzebne. Ten bagażnik może być otwarty. I mamy oto takiego skauta. Brzmi nieźle.